Witajcie w wyzwaniu dwadzieścia jeden dni wdzięczności z jogą. To będzie taki nasz jogowy kalendarz adwentowy i zaczynamy już pierwszego grudnia. Codziennie będzie inna praktyka z innym tematem wdzięczności i praktyki będę zawsze wrzucać dnia poprzedzającego wieczorem, tak żeby nawet ranne wta-, ptaszki wstające o czwartej, piątej, szóstej rano mogły już praktykę odnaleźć. Pod każdą praktyką w komentarzu pierwszym poniżej będzie znajdować się jakieś pytanie do naszej społeczności, tak żeby każdy mógł wpisać swoją odpowiedź, żebyśmy się tymi ideami wdzięczności napełnili i może zainspirowali od kogoś innego. Dlatego, że szczęście, jak mówią badania, można ćwiczyć, a nawet trzeba ćwiczyć i jedną z metod jest właśnie wdzięczność. E, I od, wychodząc z tego założenia dwadzieścia jeden dni wdzięczności, e, będziemy szukać różnych sposobów, żeby tą wdzięczność okazywać i wzniecać sobie i przez to, mam nadzieję, fajnie nastroimy się właśnie do świąt, które są trochę o wdzięczności i o relacjach z innymi ludźmi i o relacjach też w tym temacie wdzięczności będzie dużo. Jestem bardzo podekscytowana, praktyki wydają mi się choć króciutkie, tak jak mówię, od pięciu do dziesięciu minut, to naprawdę różnorodne i przepełnione dobrym samopoczuciem. Także nie wahajcie się pisać, komentować, udostępniać, wkręćcie znajomych lub rodzinę w to wyzwanie. Może wszyscy choć odrobinę, choćby o dziesięć procent poczujemy się lepiej po tym wyzwaniu i może te święta będą przez to jeszcze pełniejsze. Do zobaczenia. Start pierwszego grudnia. Widzimy się na macie.